Cześć, oglądacie Maciek Zbieracza. Dzisiaj już czwarta, piąta część z, Leg z Lego. Steve zapoznaje się z zombie. Tak, to już piąta część. Więc przedstawię wam, jak nie oglądaliście czwartej, to opłaca się pójść. Pokażę wam, co się ostatnio stało. Pokonali Ender Dragona i poznali kilku nowych ludzi. Dwóch kuzynów Steve'a, szkieleta od zombie, którego on zabił, ale to nieważne, i ninja. Tu jest, proszę bardzo, nasz kochany Steve i zombie. A tu jest pillager, kiedy nie nagrywaliśmy. No to się zapoznam z nimi i teraz jest z nimi. I będzie łatwiej, bo wiecie, to jest baby zombie, dziecko, które urodził zombie. Pillager, któremu, który lubi kilof, Enderman i zombie. Kuzyn zombie. Okej, to zaczynajmy. Bo już sam wstęp kosztował nas minutę. No. A, chciałabym sobie odpocząć po tym Ender Dragonie. Ale nie wiem, czy się doczekam. E, musiałam mieć przerwę techniczną. Nie pytajcie po co. No dobra. To zaczynajmy. Bym chciał coś zjeść. Jestem taki głodny. Uuu. Hmm. Co to za stworzenie? Jestem aksolotl. Opętany przez Guardiana. Więc daję wam to. Pomoże wam odkryć nowy świat. I co to jest? To chyba trójząb. Ma, masz, ty masz drugą wolną rękę, ja mam ten. Ej, ty, programista. No wiesz. Ty ten, ty w niebieskim. Ups. No. Co tam, Steve? Y, spadłem. Pomożesz? Masz enderperłę. Dobra, dzięki. Um, sprawdź, czy ten trójząb jest na coś enchantowany, bo dostałem od tego aksolotla, który nie może się teraz ruszyć.
Um, trójząb. Dałem go um, zombie. No dobra. No kurde, no czemu ja spadam? Ja dobrze, że zrobiłem wiadro. Okej. Hmm. O, okej. No to wam super pomoże w podróżowaniu. Jak Axolotl tak powiedział, bo ja mam dobry słuch. Więc idźcie do tego nowego świata. Będziemy na was tu czekać. Pa. Wyruszajcie. Dobra, poczekaj, poczekaj. Portal. Aha, portal. Wystarczy wam łódka, jak to trójząb, to wystarczy wam łódka. Okej. Okej. Ej, Steve, chodź. Bo popłyniemy łódką. Okej. A mamy tu jakiś brzeg? Tak, tu nad przepaścią. Okej. No to startujemy. O, dobrze, że Axolotl leci z nami, bo ja mam zbyt łatwo. Ty tym trójzębem możesz, co nie? No. Ty, tu jest jakiś lord, też ma trójząb. Poczekaj, lecę do ciebie. Ty, czemu się zrobiło tak ciemno? Ej, nic nie widzę, nic nie widzę. Czy coś widzisz? Oprócz ciebie nic. Okay. Mam nadzieję, że coś będzie widać. Okay. Pomóżcie, widzowie. Pomóżcie, zostawcie suba na kanale. Żebym... O nie, straciłam miecz. Pomóżcie, pomóżcie. To jest jakiś horror. Nic nie widzę. Okej. Chyba coś zaczynam. Nie. Nie, miecz, chodź, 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 chodź. A! Mam jakąś czerwoną kropkę na plecach. Nie pytajcie dlaczego. Przecież wiecie. Dobra, wracajmy do odcinka. Dobra. O, zaczynam coś widzieć. Jakiś... Dwa aksel. O nie, nie. O, pływamy. No tak. Okej. Okay. Tak. Kim pan jest? Jestem Lord Wodny. Ehm, znacie Aquamana? To jestem taką podróbką Minecraftową. No dobra. No to... No to co pan lubi robić? Łapać aksolotla. Ja jednego wysłałam. Mam dwa najrzadsze. Jak widzicie. Potrzebuję jeszcze kilka. Potrzebuję odnaleźć żółtego. Świecąca kałamarnica. Szukała, ale chyba gdzieś uciekła. Aksolotl żółty. A tu jest! Gdzie? A, tu! Poznaliśmy go. Dziękuję bardzo. Dostaliście trójząb. To jest wasza nagroda. Dobra, pa. Będziesz z nami? Tak, zaraz się dołączę. Tylko muszę sobie nalać wody do... Wiecie. Dobra, odpływamy stąd, jakiś horror.
Nie, o, nie tak łatwo. Kto was tu wpuścił? E, Axolotl? No to macie przechlapane. Przegwardianowane. Bo mój tata zaraz tu przyjdzie z odwiedziną, bo miał przyjść do Króla Oceanów. Pseu-, pseudo D C. No to, e, no to ja możemy spadać. Nie, nie przepuszczę was, dopóki nie przyjdzie. Ach, ale duszno było w tym netherze. O, no nowi, nowi, nowi panowie. Zajmę się nimi. Pff, co? Nie trafiłem. Nie da się ich opętać. Jesteście godni, żebyście mogli stąd wyjść. I... Jak my wcześniej gadaliśmy. Teleportuje nas? Pan nas jeszcze teleportuje? Okej. Zombie, nie podpalaj tego T N T. Przed chwilą się teleportowaliśmy przez jakiegoś króla gwardianów i zaraz ktoś tu przyjdzie. Zombie, powiedz resztę, okej? Okej. Aha. No zaraz do was przyjdzie. Aha, okej. Po co? Ech, wiem, że jestem zbytnio ubrany. No bo wiecie, no. Ja to muszę być ubrany, żeby nikt mnie nie zabił. A walczyłam w drugiej wojnie minecraftowej o Minecraft Bedrock Edition, bo chcieli go Mojang usunąć. Ym, a dwie wersje, my jesteśmy oczywiście na Javie, więc nic nam nie grozi. Ale w razie wypadku. Ym, dobra, i to kiedy przyjdzie ten król? Zaraz powinien być chyba. Ym, trochę tu, wiecie, trochę zielono, trochę ten. Ty też masz trójząb? No bo jestem władcą oceanów, em, prawie Aquamanem. Nie, Blue, nie uciekaj, nie. Dobra, jest niebieski, więc niech popędzi. E, różowa, chcesz gdzieś? Czy nie ma nikogo różowego? Chyba nie ma, wiesz. Co ona mówi? Em, aha, bo ty nie znasz języku aksolotlów, później cię nauczę. Dobra, godnie twierdzy. Muszę wam coś pokazać. Musimy iść do Endu. Wiem, że smok nie żyje, ale zaraz wam coś pokażę. Dobra, jesteśmy w Endzie, ale co chciałeś nam pokazać? Smok dalej żyje. E, czyli Endermany nie są uwolnione.
Portowałeś do Endu, bo smok dalej żyje. Co znaczy, że Enderman jeszcze nie jest nasz? Tak, ale smok jest wasz. A mniejsza z tym. Naprawdę smok jest nasz? Mogę się przelecieć? Nie teraz. Wasz świat zostanie rozdzielony za trzy, dwa, jeden. End się zaraz teleportuje, tak samo jak wodny świat i Nether. Będą tam osoby, które są w tym mieście, w, w sensie wiecie, no. Wszystkie te, które się rozdzielą, um, czyli na przykład załóżmy, że dom, dom, na którym stoją wasi kumple, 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 fajni są. Um, no to został przeniesiony razem z Endem. Ale wątpię, żeby to się stało. To End będzie łatwo przejść do tego domku. Więc lepiej uważać. A, no dobra, no. To kiedy się teleportujemy? Za dziesięć sekund. dziesięć. Zaczyna się rozdwojenie. Co się dzieje? Nie możemy tak zostać. Kuzynie. Strzelę do nich strzałę, zobaczył, czy nas słyszą. Trafiłem w świnię. Zespawnowała się do nas, okej. Okay. Mój tata. Co się stało? Co się stało? Został tam. Zginął. Poświęcił się dla mojego młodszego brata. Nie jest. Nie ma. Też zginął. Lubiłem go. Smutno. Lubiłem go. Ale teraz się żyje. To prawda. Napiszcie w komentarzach. R I P tata. Albo nie, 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 nie. R I P Guardian. Dobra. R I P Guardian.
A, nie, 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 nie. Możesz tam przeskoczyć. A, nie. Już. Nie. Nie, jeszcze. Jak Salt wyskoczył razem ze mną, powróciłem. O nie. Dobra. Essa, Team Z Essa, Team Złotych Mieczy. Okej. O Jezu, wie... zaraz to drzewo się zawali. O nie. Okej. To nie była zbyt dobra sytuacja. Dłużej nie. Okej, okej, dobra, do powagi. Zombie, masz coś do powiedzenia. Jest przepaść, nie woda. Nie przeskoczymy tam swoim mieczem, chyba że komputerowiec. Wiesz, to tam zrobi deszcz. No. Zrobisz deszcz? Właśnie próbuję, nie da się. No to czyli co musimy zrobić? Zabić smoka. Ale przecież my już zabiliśmy. Wiem, odrodził się, jest z wami. Nie, musi być inne rozwiązanie. I dobrze. Musicie zabić jednego z was. Co? Tak. Musicie. Wy tam słyszeliście? E, chyba tak, zabić jednego z nas. Mhm. No. Kto się najbardziej nie przyda? Ale przecież dwóch z nas już zginęło. Muszę jeszcze Axolotl nie zginął, dobiję go, a potem odrodzę, żeby wszystko było normalnie. Nie pozwolę ci, ja to zrobię. Dobity. Zaraz się wszystko połączy. Jego ostatnie słowa były piękne. Naprawdę? A jakby się tam po, po, później powie, powiesz, powiesz? Oczywiście. A nie powiem, no to wszystko. Czemu to wszystko razem się do siebie zbliża? Teraz będą wszystkie światy ze sobą połączone. Ta, w części szóstej. Bo nie zapomnijcie o sobie, bo Minecraft Waterman. Tak sobie wymyśliłam, żeby nie było, że ściągam od tego z D C. Zostawcie suba i łapkę w górę za Axolotla. Lipa Axolotl w komentarzach. Pa. I tak go odrodzimy.